Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy składać kolejne etapy kita. Będziemy składać elementy 20, 21. To one, co ciekawe, będą dosyć podobne i dosyć szybko je złożymy. Natomiast oczywiście jest to kolejny etap, trzeba to zrobić. Zobaczmy, co my tutaj mamy w środku. Otwórzmy i wysypmy części. O, wskakujcie. Kolejne etapy turbiny. Widzę, że z literką R, czyli prawe. Tu również mamy R. Śrubki BP, CP. Jakiś element plastikowy również z literką R. I tu pewnie też literka R będzie. Tak, wszystko elementy prawe. No dobra, bez zbędnego gadania przechodźmy do składania.
Składanie zaczynamy od połączenia dwóch elementów. Oczywiście nie używamy kleju, a następnie będziemy skręcać na dwie śruby. Oczywiście są to śruby BP. Po skręceniu dokładamy kolejny element i tutaj <laughs> odwrotnie zamontowałem tą podpórkę, którą teraz tutaj zaraz będziecie widzieć. Jak ją dobrze zamontujemy, to ona idealnie się spina z resztą elementu. Następnie będziemy skręcać go na trzy śruby CP. Mamy pierwszą i pozostałe również zostały skręcone. Tak wygląda efekt końcowy. To idziemy do kolejnego etapu.
I płynnie przechodzimy do etapu 21, który jest analogiczny, tylko że mamy tym razem L-kę. Otwórzmy. Zobaczmy, cóż tutaj mamy. O. Praktycznie elementy są identyczne jak w poprzednim, tylko że po prostu odwrotne. BP, CP. Idziemy składać.
Tak naprawdę ten etap jest dokładnym odwzorowaniem tego poprzedniego, który przed sekundą składaliśmy. Więc po prostu łączymy, skręcamy na dwie śruby, znowu dokładamy, skręcamy na trzy śruby i tak <laughs> naprawdę to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. No nie za dużo dzisiaj zrobiliśmy, natomiast no tak się akurat składają odcinki, więc musimy je również zrobić. Bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do łapki w górę. Do zobaczenia następnym razem. Miłego oglądania. Hej!